Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest szósty odcinek z cyklu Zagrajmy w Alan Wake's American Nightmare. No cóż, jestem cały czas na terenie letniego kina, no i muszę się dostać tam do tego budynku z projektorem, zwanego też popularnie projektorownią. Przeładuję, dobra, gwoździowca przeładuję, że tak się wyrażę. Co mnie tu czeka? Aha. Wiedziałem, że nie będzie łatwo.
That's the security system? I guess it was too much to hope for an alarm and a fat rent-a-cop.
Ho, ho. Wow, tutaj jakaś ciekawa konstrukcja wyrosła z podziemi. Ten po prostu pan Scratch, czy jak tam pan zadrapanie, jest niesamowity. Oj, dwóch kolesi. Dwóch zabijaków. Ustawcie się, chłopaki, jakoś tak. Oj, o, dziabnął mi. O kurde. Spadaj ode mnie. Nie chcę cię znać. No, i co? Kroi się tu coś jeszcze fajnego? Oho, kolejnych dwóch zabijaczków, cwaniaczków. Hej, chłopaki, witam. Ustawić się jakoś tak ładnie. Ej, widzisz? Było zaczynać z Alankiem. I super. Zniszcz mroczne fontanny. Dobra. Pierwszą mam chyba przed sobą, co? No dobra. Gdzie tam są kolejne mroczne fontanny? O, jest uzupełnienie. Szybciutko.
Oho, jest ekipa wesoła. Nie poddam się łatwo, nie oddam skóry. Bye. Headshot? Tak jest. Czy jeszcze dwóch cwaniaczków wyskoczy? Żeby podtrzymać nową świecką tradycję? No jasne, że tak. Uuuu, co ty sobie myślałeś, że co? No to może cię najpierw nie ukamieniuję, a ugwoździuję. Ale ten pierwszy zginie. Oj. Myślałem, że ten pierwszy zginie. Oj. Nie wygłupiaj się, Len. Ajajaj, trzymasz w napięciu. Podnieś amunicję do... Uuu. Alanek, chyba jesteś ciężko ranny, co? Artystyczna wizja tej fontanny, nie powiem, żeby nie. Okej, gdzieś tam jeszcze są te fontanny. <clears throat> Och, tutaj jest ammo, także zaraz się zaopatrzę. O, już nie mogę więcej podnieść. O, nie podniosłem już więcej. Witam, witam i o zdrowie pytam szanownych panów. Błysnęli obaj. Najpierw może ugwoździuję gwoli tradycji tego, teraz tego. I zapraszam kolejnych chętnych do golenia. O, może sobie z shotguna trochę postrzelam, skoro... O! Zapomniałem, że chroni ich mrok. Witam. I poszedł w piasek. Przeładujemy gwoździowiec tradycyjnie. I już tą fontanienkę niszczymy. Dobra. Dobra. No i co mi teraz, kurde, pan Scratch, czy jak mu tam wymyśli? O. Wejdź do budynku z projektorem. A już myślałem, że będzie strasznie. Ale było strasznie, strasznie.
Ach, zapomniałem. Kod. Alan zna oczywiście ten kod.
The champion of light can feel the fragment of the signal in his pocket, the weapon that can change what will be. It's incomplete, but it's all he has.
Tia, znowu zagadka. Sprawdź maszynopis. Była późna noc, lato już się prawie kończyło. Była późna noc, lato już prawie się kończyło. Była późna noc, lato prawie się kończyło. Co to tutaj jest? Połącz scenę ze stroną maszynopisu. Tutaj jest coś do zrobienia. A co ja mam tu właściwie zrobić do diabła? Okej. Zbliżam się do czegoś. O, momencik. PM była... Co? Była późna noc. Rozumiem. Wow. No, to znaczy, że noc była późna. O, tutaj kalendarz. Lato się kończyło. January tu mamy. May. Lato już prawie się kończyło. Okej. No, nieźle. Co tu się dzieje?
Hell, this isn't going right. <laughs> You've been up to something, haven't you? Too bad it's not gonna do any good. I'm a better you than you ever will be, and I've got all the time in the world. Everything you've got's going to be mine. Your life. Your wife.
No.
What are you gonna do about it? The sun's never coming up now. I could keep this up forever. Show yourself!
Już się pokazał.
Buddy.
Ale pierdzielnęło. No nieźle. Znowu Alan gdzieś na wysypisku siedzi. No nie.
Nie może być.
The rush of darkness is unstoppable. Time itself twists and tears, sweeping the champion of light back with its dark currents. Again he enters the world, but now he sees the trap for what it is, a maze that loops back into itself.
I'm here again. I'm back.
Cholera. Opuść kanion. Ale o co kaman? Znowu się znalazłem w tym samym miejscu. No coś niesamowitego, słuchajcie. Co tu mamy? Latarkę do zebrania? Nie, ammo mamy. Do karabinu już więcej ammo nie zbiorę. Hiu, hiu. No nie. Czyżbym znowu miał się zmagać? Porozmawiaj z Emmą.
Oh, not birds again.
O nie, znowu ptaszyska.
What the hell?
Pistolet błyskowy. Hej, hej! O kurczę! Gdzie są kolesie? Co to w ogóle wylazło? Ej! No nie. Z czym mi się tu przyszło zmagać? Straszni ci zawodnicy są. W ogóle nie reagują na światło. Ej, ptaszyska. A, to oni się zamieniają, te ptaszyska, znaczy one. Te ptaszyska zamieniają się. Dobra. Znowu się zamienił w ptaszyska, no. Mhm. Zmaterializował się. Świetnie. Biegnij, Alan, może troszkę szybciej.
Hops. Jesteś tu? Dobra. Poszedł w piach. Alanek troszkę szybciej. Czyli co, Emma ożyła? Dobra, punkt kontrolny osiągnięty. Teraz tak, może mi się tą skrzynkę uda otworzyć. O. Pistolet maszynowy, pistolet na gwoździe. Spróbuję. Okej.
Emma? You here?
Siedzi tam biedactwo. Poczekaj, Emmo, zaraz pogadamy. Najpierw się zaopatrzę. Dobra. Hej, Emma.
Wow, it is you. I guess all of it really happened.
You remember me?
Kind of. I felt weird all day, like I could almost remember a dream I had, and then just before sunset, I remembered the page.
Yeah. I'm going to have to go get those things again.
Not all of them. I went out and got them. Well, most of them. I felt stupid at first, but then it was getting dark, and those things started showing up, and one of them made off with the battery. It ran into the railroad tunnel. There was no way I was going to follow him in there. Sorry.
It's good you didn't. You should be careful. I mean, really careful.
Yeah, I kind of remember something. Something bad happened to me, didn't it?
Forget it. It doesn't have to happen again, okay? Just do what I say.
Yeah, okay. God, this is too weird. Am I going crazy here? Just go get that battery.
Ta. Muszę znaleźć akumulator. Świetnie.
Just the battery. That'll save time.
A. Zaraz jeszcze z nią chwilkę pogadam.
Try to stay calm. You're perfectly sane. We're caught in a time loop. That's why this is happening again.
I believe you. God, I feel like I might just lose it any second now. How come you're not freaking out over this?
Because on my personal weird shit-o-meter, this just doesn't rate.
Look, I know something happened to me before.
You're gonna be okay if you just keep cool, okay? Thanks for getting this stuff for me. It's a big help.
I hope so. Are you going to make everything blow up at the oil field again?
I have to.
Well, whatever the hell else you might be, at least you're not boring.
Co? Znowu muszę wysadzić całe pole naftowe? Ale jaja. <coughs> Sorry, trochę przeziębiony jestem. Gdzie jest ta strona maszynopisu?
Zamknięte niestety. Hopsa, tutaj może będzie gdzieś. O, podnieść granat błyskowy. Oczywiście skorzystam z tej okazji. Ale gdzie jest strona maszynopisu? Kruca Fox. Zgodnie z tym, co tu widzę, powinna być gdzieś tutaj. W tym budyneczku. Może jest w środku. Ale ja nie mam niestety kluczy do tego budynku. A może tu jest? Ha, niestety. Dobra, znajdę ją innym razem. Tymczasem muszę biec do starego tunelu kolejowego po akumulatorem. Alan, jaki ty odważny jesteś. Ja jakbym był na twoim miejscu, to żebym się posrał tutaj. Oho, znowu to bucnie. O, jest przypięta tutaj, dobra. Poczytajmy.
Now Night Springs is in Arizona, although not for long. It's in Arizona because whatever the town that has become Night Springs is really called is located near one of the thin, worn places in the world where dreams and reality flow together and life is always a little strange. Perfect analogy for Night Springs. I can't return to the real world, I've tried, but I'm operating on dream logic, forcing the door open a crack so I can slip through. I can enter the strange little town of Night Springs. All I did was put it in Arizona for one night.
Okej. Tak jest, dziwaczne rzeczy. Jest tor kolejowy, czyli mówiąc krótko, biegnąc tutaj powinienem trafić gdzieś na... O, jest punkt kontrolny, dobra.
Well, this should be perfectly safe.
Tak, tu na pewno jest bezpieczne i ty na to licz, Alan. Wow. Co to było? Shit. Na pewno się zaraz wpakuję w jakąś aferę. Jest akumulator.
Now I just need her to charge this up.
Okej. Pogadaj ze mną. Oho. Ej.
No dobra. Pajęcyska wstrętne. Nie napadły. Reload. Tutaj już nic ciekawego nie będzie. Lepiej będzie, jeśli wrócę. O, co to, czyżby świt wstawał, czy mi się tylko tak... Oho. Kolejne pajęcyska. Cześć chłopaki, to z gatunku skakunów. O kurde, skąd tyle ich? O kurczę, wystrzelałem. Hej. Alan, wiej, łaj. To nie było miłe. O kurczę. Wow. Normalnie obcy. Ej. Dobra. Dobra. Odstrzelone dupsko. A właściwie odwłok. Hej. Dobra. No dobra, kolejny odwłok odstrzelony. Są jeszcze jakieś chętne pajoczki? No jasne, że są. No dobra. Oj! Tutaj nawet jeden taki więcej odważny był, który skoczył. Normalna sprawa, że bez pająków to się... Gleba! Wstrętny stawonogu. Pajęczaku właściwie, bo to... Ojej! Ja wam dam. Zaczynać z Alanem. Znowu kolejne, no nie. Gdzie jesteście, pajęczaki? Odstrzelony. Odstrzelony.
Ostrzelony. No i git. O, jest strona maszynopisu, chyba ta, której szukałem. Poczytajmy.
Night Springs doesn't exist. It's a fictional town from the TV show I used to work on. It was Any Place USA, a place we used as a backdrop for whatever strange story we had that week. One of the stories I wrote for the show involved a man, the champion of light, fighting his evil double, the Herald of Darkness. It was something I'd written back in the real world, something I had a link to, a framework I could build on. I had adapted it into a new story. This story.
Wow. Okej. Dobra, biegnę pogadać z Emmą. Nie tędy droga. Tu jest chyba do garażowni Emmy. O, są flary. Race. Okej, ja tu się uzupełnię na wszelki wypadek. Nie ma miętkiej gry. Co? A do czego ja tą baterię mam uzupełnić? Dobra, Emma, jestem z tobą.
I found the battery.
Okay, I'll charge it. Here. Try not to get killed.
Dobra, mam już zawór, wszystko, wszystko.
Okay, I'm gonna take care of this. Try to stay calm.
Look, what if you stay here with me, please?
I'm sorry, but if I don't deal with this, no one else will.
Ugh, yeah, I guess. It's just that this is getting really creepy. I believe this is real, but I don't understand any of it. I'm getting scared. Like, I can't believe you're so calm.
I get scared, but I've had a lot of time to get used to it. That helps. The guy who looks like me is the reason this is happening. I caught up with him, but he swept me back here.
Back in time.
Yeah, trapped. We'll be doing this forever unless I can break out of it.
How are you gonna do that?
I'm working on it. I came prepared, but things got kind of scrambled when I arrived. I'm tracking down the things I need.
Yeah, well, feel free to climb back into your DeLorean or whatever it is you do.
Yo. Ta, to DeLorean to nawiązanie do... Co my tu mamy? O nie, nie, na pistolet na gwoździ nie będę się wymieniał. Może mi się uda w końcu zabrać ammo.
Okej, ammo uzupełnione. Biegnę na pole naftowe i tam będę znowu musiał powtórzyć całą tą historię. No cóż, ale zanim to uczynię, to chyba się z wami pożegnam, ponieważ mam nadzieję, że zrobię to w kolejnym odcinku. A na razie dziękuję wam serdecznie za uwagę. Koniec emocji na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć i czołem.